Tencent rozważa przejęcie Nexona. A co z ich bitcoinem? Haker wraca po roku. Pralnia Tornado Cash znów w akcji. Binance rozdaje nowe tokeny. Airdrop Home już wystartował. Firma Fitness buduje kryptowalutowy skarbiec za pół miliarda dolarów. XRP pod presją, niedźwiedzie dominują, cena spada. Tether inwestuje w złoto. Nowy kierunek dla giganta stablecoinów. Kryptowaluty na usługach wywiadu, jak Rosja rekrutuje młodych szpiegów w Europie.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Tencent rozważa przejęcie Nexona. A co z ich bitcoinem? Świat technologii i gier właśnie obiegła elektryzująca wiadomość, która z pewnością zaciekawi również entuzjastów kryptowalut. Chiński gigant technologiczny Tencent prowadzi rozmowy w sprawie możliwego przejęcia Nexona, jednej z największych firm gamingowych, która co istotne posiada również pokaźne zasoby bitcoina. Nexon to firma wywodząca się z Korei Południowej, która dziś działa z siedzibą w Japonii i kontroluje jedne z najpopularniejszych gier online w Azji, takie jak Maple Story czy Dungeon Fighter. Tencent, mający już w swoim portfolio takie marki jak Riot Games czy udziały w Epic Games, chce jeszcze bardziej umocnić swoją pozycję lidera światowego gamingu, a zakup Nexona byłby strategicznym krokiem naprzód. Z informacji podanych przez Bloomberga wynika, że rozmowy toczą się z rodziną założyciela Nexona, zmarłego Kim Jong-yu. Rodzina ta, za pośrednictwem swojej spółki inwestycyjnej, kontroluje ponad 44% udziałów w firmie, co czyni ją kluczowym graczem w tej układance. Ale to nie tylko gry przyciągają uwagę rynku. Nexon jest jedną z nielicznych dużych firm notowanych na giełdzie, które zainwestowały w bitcoina. Obecnie posiadają ponad 1700 monet, które kupili po średniej cenie 58 tysięcy dolarów za sztukę. Dla Tencentu, który bada rynek blockchaina, to może być równie ważny element układanki jak same marki gier. Pojawia się więc kluczowe pytanie, czy Tencent zatrzyma kryptowalutowe rezerwy Nexona, a może zdecyduje się je sprzedać? Społeczność kryptowalutowa bacznie przygląda się temu wątkowi, ponieważ decyzja chińskiego giganta może mieć szerokie konsekwencje, nie tylko dla bitcoina, ale i dla całego postrzegania kryptowalut przez korporacyjny świat. Choć rozmowy są jeszcze na wczesnym etapie, wiadomo już, że będą wymagały ogromnych nakładów finansowych i mogą spotkać się z oporem organów regulacyjnych, zwłaszcza w obliczu rosnących obaw o monopolizację branży gier. Równolegle istotne będą również oczekiwania rodziny Kim oraz mniejszych akcjonariuszy.
Jedno jest pewne, jeśli dojdzie do tej transakcji, połączą się dwa potężne światy. Tradycyjny przemysł technologiczny i gamingowy z dynamicznie rozwijającym się światem cyfrowych aktywów. To wydarzenie, które może zmienić układ sił zarówno na rynku gier, jak i w przestrzeni kryptowalut. Haker wraca po roku. Pralnia Tornado Cash znów w akcji. Pamiętacie włamanie na giełdę kryptowalut Bitrue z kwietnia 2023 roku? Sprawca tej kradzieży, który zdołał wynieść wówczas 23 miliony dolarów, właśnie znów dał o sobie znać. Co więcej, jego łup znacząco urósł, a teraz zaczął legalizować skradzione środki, korzystając z kontrowersyjnego narzędzia znanego jako Tornado Cash. Analitycy łańcucha bloków twierdzą, że złodziej przesłał już przez Tornado Cash ponad 30 milionów dolarów w Ethereum, zarabiając przy tym dodatkowe 9 milionów zysku. Według firmy EmberCN po kradzieży w 2023 roku haker szybko sprzedał część łupu, by kilka miesięcy później, gdy cena Etheru spadła do około 1400 dolarów, ponownie wejść na rynek. Dziś przy kursie powyżej 2800 dolarów wykorzystuje sprzyjającą koniunkturę do wypłacania zysków, skutecznie ukrywając ich źródło. Całość operacji została przeprowadzona z wykorzystaniem Tornado Cash, czyli zdecentralizowanej usługi miksującej środki. Choć projekt znajduje się pod sankcjami rządu USA od sierpnia 2022 roku, jego inteligentne kontrakty nadal działają w sieci Ethereum. Zasada działania jest prosta: środki od wielu użytkowników trafiają do wspólnej puli, a następnie są rozdzielane, co praktycznie uniemożliwia śledzenie ich pierwotnego źródła. To sprawia, że Tornado Cash pozostaje ulubionym narzędziem cyberprzestępców, ale też głównym obiektem zainteresowania regulatorów. Według danych z Etherscan i DeBank, haker znacząco nasilił swoją aktywność w ostatnich tygodniach. Część środków przelał również na zdecentralizowaną platformę pochodnych Hyperliquid, być może w celu dalszych spekulacji, albo po prostu, by jeszcze bardziej utrudnić namierzenie przepływu środków. Przypomnijmy, że atak na Bitrue w 2023 roku wykorzystał lukę w jednym z gorących portfeli giełdy. Skradziono wtedy nie tylko Ethereum, ale też inne popularne tokeny, w tym Shiba Inu i Holo. Bitrue zapewniło wówczas, że pokryje wszystkie straty klientów i pozostaje wypłacalne, jednak tożsamość hakera nigdy nie została ujawniona, a środki aż do dziś nie zostały odzyskane. Całe to wydarzenie ma miejsce w szerszym kontekście rosnącej fali przestępczości w świecie kryptowalut. Według raportu firmy Immunefi, tylko w pierwszym kwartale tego roku z powodu ataków hakerskich i eksploitów skradziono ponad 1,5 miliarda dolarów, przy czym to właśnie zdecentralizowane finanse, czyli DeFi, są najbardziej narażone na tego typu straty. Przypadek hakera z Bitrue pokazuje, że w świecie kryptowalut przestępcy wciąż mają przewagę, a nawet stare włamania potrafią po czasie przynieść im spektakularne zyski.
Binance rozdaje nowe tokeny. Airdrop HOME już wystartował. Mamy świetną wiadomość dla wszystkich, którzy lubią zyskiwać tokeny bez wydawania pieniędzy. Binance, czyli największa giełda kryptowalut na świecie, właśnie ogłosiła nowy airdrop. Tym razem chodzi o świeży projekt o nazwie DeFi App, którego natywnym tokenem jest HOME. To już 22. projekt wspierany przez Binance w ramach programu Hodlers. W ramach promocji giełda przekaże użytkownikom aż 200 milionów tokenów HOME. Dodatkowo token HOME trafił dziś na rynek spot Binance, co oznacza, że można nim już handlować. Dostępne są pary m.in. z USDC, BNB, FDUSD oraz turecką lirą. Ale czym w ogóle jest ten projekt? DeFi App ma za zadanie uprościć dostęp do świata zdecentralizowanych finansów. Twórcy obiecują transakcje bez żadnych opłat za gaz, działające na wielu blockchainach i to bez konieczności korzystania z mostów międzyłańcuchowych. To ma zapewnić większe bezpieczeństwo i wygodę użytkownikom. Co więcej, DeFi App daje pełną kontrolę nad środkami, a więc użytkownicy nie muszą oddawać swoich tokenów żadnym pośrednikom. Projekt działa od ubiegłego roku i jak podają jego twórcy, do tej pory z platformy skorzystało niemal 400 tysięcy osób, a łączna wartość przetworzonych transakcji przekroczyła 15 miliardów dolarów. Ten airdrop to nie tylko promocja nowego tokena, ale też szansa dla inwestorów na zdobycie cyfrowych aktywów bez ryzyka. Jeśli trzymasz BNB i uczestniczysz w programach oszczędnościowych Binance, być może właśnie wpłynęły na Twoje konto nowe tokeny. Firma fitness buduje kryptowalutowy skarbiec za pół miliarda dolarów. Wyobraźcie sobie firmę, która produkuje sprzęt do ćwiczeń, a jednocześnie planuje stworzyć największy w Stanach Zjednoczonych publiczny skarbiec kryptowalutowy. Brzmi zaskakująco? Taki właśnie cel ma Interactive Strength, znana też pod symbolem TRNR. Amerykańska spółka z branży fitness chce zainwestować aż pół miliarda dolarów w token powiązany ze sztuczną inteligencją. Mowa o FET, czyli tokenie projektu Fetch.ai. Firma ma już w kieszeni pierwsze 55 milionów dolarów od prywatnych inwestorów, takich jak ATV Partners i DWF Labs, ale to dopiero początek. Ich celem jest pozyskanie znacznie większego kapitału poprzez umowę zakupu papierów wartościowych. Pozyskane środki posłużą do budowy ogromnych zasobów FET, a cały proces ma być zabezpieczony przez firmę BitGo, uznanego powiernika kryptowalutowego. TRNR chce w ten sposób nie tylko zwiększyć swoją elastyczność finansową, ale także przyspieszyć rozwój swoich produktów opartych na sztucznej inteligencji. W praktyce oznacza to integrację AI z usługami treningowymi i cyfrowym fitnessem, co może zrewolucjonizować doświadczenia użytkowników. Szef firmy Trent Ward podkreśla, że połączenie kryptowalut i AI to dziś jeden z najmocniejszych trendów technologicznych, a ta strategia może przynieść akcjonariuszom TRNR ogromne zyski w przyszłości.
W ramach współpracy Fetch.ai ma również wesprzeć TRNR w rozwijaniu platformy treningu personalnego opartej na sztucznej inteligencji. To oznacza, że token FET może odegrać kluczową rolę w nowym ekosystemie cyfrowego zdrowia i fitnessu. Choć cena FET spadła w ostatnich godzinach o prawie 7% i utrzymuje się w okolicach 75 centów, to niektórzy eksperci, jak Ted Pillows, widzą w tym jedynie chwilową korektę. Jego zdaniem altcoin wkrótce może przebić barierę 1 dolara i kontynuować wzrosty, szczególnie jeśli utrzyma wsparcie w okolicach 70 centów. Tymczasem akcje TRNR przeżyły typowy scenariusz pompuj i rzuć. Po szybkim wzroście nastąpił równie dynamiczny spadek. W chwili pisania tego tekstu jedna akcja kosztowała 91 centów, co oznacza spadek o ponad 20% od momentu ogłoszenia. Rynek najwyraźniej jeszcze nie zdecydował, czy ta odważna kryptowalutowa strategia firmy fitness to przełom, czy tylko chwilowy eksperyment. XRP pod presją, niedźwiedzie dominują, cena spada. Sytuacja na rynku XRP staje się coraz bardziej napięta, a inwestorzy zaczynają tracić cierpliwość. W ostatnich dniach sentyment wokół tego popularnego altcoina uległ wyraźnemu pogorszeniu. Coraz więcej sygnałów wskazuje na to, że niedźwiedzie zaczynają przejmować kontrolę, a obawy o dalsze spadki rosną. W ciągu trzech ostatnich sesji handlowych cena XRP spadła o 3%, co doskonale wpisuje się w obecne nastroje unikania ryzyka na szerszym rynku kryptowalut. Inwestorzy zaczynają wycofywać się z bardziej ryzykownych aktywów, a XRP wydaje się jednym z głównych poszkodowanych tej zmiany strategii. Wskaźnik B-Trend, który mierzy siłę i kierunek trendu w oparciu o wstęgi Bollingera, obecnie wynosi minus 3,81. Na wykresie jednodniowym od 7 czerwca widać wyraźną przewagę czerwonych słupków histogramu, co oznacza rosnącą presję sprzedażową i spadkowy impet. Tego typu konfiguracja sugeruje, że spadki mogą się jeszcze pogłębić, szczególnie jeśli sytuacja na rynku nie ulegnie poprawie. Również dane z rynku kontraktów terminowych potwierdzają ten obraz. Stosunek pozycji długich do krótkich spadł do poziomu 0,92, co oznacza, że przeważają zakłady na spadek ceny. Inwestorzy wyraźnie nie wierzą w szybkie odbicie, a dominacja niedźwiedzi staje się coraz bardziej widoczna. W momencie publikacji XRP notowany jest na poziomie 2,24 dolary. Jeśli negatywna presja się utrzyma, możliwy jest test ważnego poziomu wsparcia przy 2 dolarach i 8 centach. Przełamanie tego obszaru mogłoby otworzyć drogę do jeszcze głębszych spadków, zwłaszcza jeśli nie pojawi się wyraźny sygnał kupna. Z drugiej strony, jeśli nagle wzrośnie popyt, XRP ma szansę powrócić w okolice oporu przy 2 dolarach i 29 centach. Pokonanie tego poziomu mogłoby dać impuls do wzrostu w kierunku 2,45 dolarów amerykańskich. Jednak jak na razie to scenariusz mniej prawdopodobny. Inwestorzy pozostają ostrożni, a rynek XRP balansuje na granicy kolejnej fazy spadkowej.
Tether inwestuje w złoto. Nowy kierunek dla giganta stablecoinów. Tether, znany przede wszystkim jako największy emitent stablecoina USDT, właśnie zrobił kolejny duży krok w stronę dywersyfikacji swoich aktywów. Tym razem chodzi o złoto. Firma ogłosiła przejęcie 32% udziałów w kanadyjskiej spółce Elemental Altus Royalties, która działa w modelu tzw. Gold Royalties. Transakcja została sfinalizowana 11 czerwca i opiewa na kwotę blisko 90 milionów dolarów. To jednak nie jest typowa inwestycja w kopalnię złota. Tether stawia na bezpieczniejszy model przychodów pasywnych z opłat licencyjnych i strumieni wydobycia, bez ryzyka operacyjnego, jakie niesie ze sobą samo górnictwo. Według CEO firmy, Paolo Ardoino, to nie tylko przemyślana lokata kapitału, ale też element większej strategii. Ardoino podkreśla, że bitcoin traktowany jest jako zabezpieczenie przed inflacją, a złoto jako klasyczna lokata wartości. Oba te elementy, w jego opinii, są niezbędne, by zbudować odporny system finansowy przyszłości. Dzięki udziałom w Elemental Tether zyskuje szeroką ekspozycję na globalny rynek złota i wzmacnia fundamenty pod rozwój swojego stablecoina opartego właśnie na tym kruszcu Tether Gold XAUT. Już teraz XAUT jest największym tokenem tego typu na rynku, a w kwietniu jego kapitalizacja sięgała niemal 854 milionów dolarów. Zakup udziałów w spółce złota to tylko jeden z wielu ruchów Tethera w tym roku. Po rekordowym zysku na poziomie 13 miliardów dolarów firma niemal co miesiąc ogłasza nowe inwestycje. W maju zainwestowała 458 milionów dolarów w bitcoina dla spółki 21 Capital, a w czerwcu dorzuciła kolejne 3,9 miliarda dolarów, co czyni ją trzecim największym korporacyjnym posiadaczem BTC na świecie, zaraz po Strategy i Mara. To jednak nie koniec. Tether kupuje udziały w mediach, jak 30% Be Water, angażuje się w sport przez inwestycje w klub Juventus oraz wspiera rozwój technologii, m.in. przez portfel kryptowalutowy Zengo. Każdy z tych kroków wygląda na przemyślany i spójny z długofalową wizją. Tether przestaje być tylko firmą odpowiedzialną za drukowanie USDT. Coraz bardziej przypomina finansowe imperium z realnym zapleczem aktywów, od kryptowalut, przez media i sport, po tradycyjne surowce jak złoto. To jasny sygnał, że firma buduje swoje miejsce nie tylko w świecie cyfrowym, ale i w klasycznej gospodarce. Kryptowaluty na usługach wywiadu, jak Rosja rekrutuje młodych szpiegów w Europie. Wstrząsający przypadek zatrzymania 17-letniego Kanadyjczyka w Polsce pokazuje, jak rosyjskie służby wywiadowcze wykorzystują nowe metody działania i kryptowaluty do finansowania operacji szpiegowskich. Jak ujawnia agencja Reuters, młody Laken Pawan został zwerbowany przez FSB, a jego działania i komunikacja odbywały się za pośrednictwem Telegrama i bitcoinów. Po rozpoczęciu inwazji na Ukrainę Rosja znalazła się w trudnej sytuacji. Masowe wydalenia jej dyplomatów i agentów z państw Zachodu mocno ograniczyły możliwości prowadzenia tradycyjnych operacji wywiadowczych.
W reakcji na to zaczęto rekrutować osoby niedoświadczone, w tym nawet nastolatków, często znajdujących się w trudnej sytuacji finansowej. Pawan opuścił Moskwę i trafił do Kopenhagi bez pieniędzy. Na Telegramie poprosił swojego rosyjskiego kontaktu o przesłanie mu bitcoinów, by móc przenieść się do Polski, gdzie, jak sam pisał, łatwiej jest zamienić kryptowaluty na gotówkę. W odpowiedzi otrzymał $130 w BTC, które przeznaczył na zakup biletu lotniczego do Warszawy. Po kilku dniach, będąc pod wpływem alkoholu, sam zgłosił się na policję, przyznając się do współpracy z FSB. Został aresztowany, a w grudniu 2024 roku usłyszał wyrok 20 miesięcy więzienia. Mimo przyznania się do winy i współpracy z prokuraturą, w dokumentach sądowych nie ma informacji o przekazaniu przez niego jakichkolwiek danych wojskowych. Jak podkreślają dziennikarze Reutersa, analiza sprawy Pawana to zaledwie czubek góry lodowej. Rosyjskie służby coraz częściej celują w młodych, niedoświadczonych i łatwych do zmanipulowania ludzi. To właśnie oni stają się nowym narzędziem w działaniach określanych mianem wojny hybrydowej, łączącej szpiegostwo, sabotaż, cyberataki i kampanie dezinformacyjne. Z ustaleń Reutersa wynika, że przepływy bitcoinów można było prześledzić dzięki analizie blockchainu. Jeden z dużych portfeli, który od czerwca 2022 roku przetransferował ponad 600 milionów dolarów, był źródłem środków także dla Pawana. Nie wiadomo jednak, kto stoi za tym portfelem, choć wiele wskazuje na powiązania z rosyjskimi służbami. Eksperci do spraw bezpieczeństwa w Europie alarmują, że granica między naiwnym nastolatkiem a agentem obcego wywiadu staje się coraz bardziej niewyraźna. Przypadki podobne do Pawana pojawiły się już w Wielkiej Brytanii, Niemczech, na Litwie i w samej Polsce. Tymczasem Rosja zaprzecza oskarżeniom i przerzuca winę na Ukrainę, sugerując, że stosuje ona podobne metody. Nowa era szpiegostwa nie opiera się już tylko na tajnych agentach w garniturach. Dziś operacje finansowane bitcoinami mogą obejmować każdego, nawet nastolatka z Telegrama, który myśli, że wykonuje prostą przysługę. W rzeczywistości może uczestniczyć w globalnej grze wywiadowczej.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 roku nr 206 pozycja 1715.
Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną świadomą decyzję i akceptujesz to.